Witamy na kanale Grupy Kapitałowej Immobile w serii o projekcie IMMOwines. Ile sobie dajesz czasu, żeby móc ocenić wino? Ile potrzebujesz, mówiąc kolokwialnie, łyków, żeby mieć wyrobioną opinię?
Trzeba pamiętać, że każde wino będzie smakowało w trakcie różnych pór dnia inaczej, ale z reguły, jeśli mówimy o winie, które kupuję w sklepie, zabieram je do domu, to po otwarciu butelki to jest pierwszy łyk, bo na jego podstawie możemy już mniej więcej jakoś to wino skategoryzować, czy ono jest krótkie, czy jest długie, czy jest płaskie, czy ma bardzo fajny balans kwasowości do alkoholu, czy tych tanin nie jest za dużo, które troszeczkę niwelują słodycz, naturalną słodycz tego wina. Więc z reguły po pierwszym kieliszku możemy już ocenić, jakie to wino jest. Oczywiście wprawieni winiarze, ludzie z branży mogą odrzucić jakiekolwiek wino już po samym nosie. Ze względu na to, że czasem na samym początku już wyłapujemy jego wady. Ale chciałbym wspomnieć, że niektóre wina w samym procesie produkcji po otwarciu mogą mieć taki silny aromat siarki, zgniłego jaja, jak ja to lubię nazywać. Jest to spowodowane tym, że w procesie winifikacji konkretne wino miało bardzo mały dostęp tlenu. Ale też nie odrzucajmy od razu takiego wina, ponieważ ono, gdy tego tlenu dostanie troszeczkę po otwarciu, gdy zdąży się napowietrzyć, to te związki ulotnią się i wino otworzy taką swoją prawdziwą naturę tego, jakie to wino jest, jakie powinno być, więc nie traktujmy zawsze tego przykrego zapachu na samym początku jako wadę. Ona po czasie zniknie.
Wróćmy jeszcze do degustacji. Czy to jest tak, że przy pierwszym łyku czujesz określone aromaty, a przy drugim i trzecim pojawiają się kolejne?
Jest tak, że wino się otwiera w trakcie picia. Między innymi dlatego, bo pracuję z otoczeniem. Właśnie duży wpływ ma na smak tego wina powietrze poprzez proces utleniania w kieliszku.
Ale tak, te aromaty na początku, aromaty pierwotne występujące w winie, które czujemy na początku, później zmieniają się w aromaty niekiedy ziemiste, czyli te pierwotne, o których mówię, to mam na myśli aromaty owocowe głównie. Później mogą zmienić się w aromaty ziemiste albo nawet skóry, aromaty mięsa, jak to często bywa w burgundzkich pinotach. Niekiedy to mogą być dla niektórych też takie nieprzyjemne zapachy. Jak już we wcześniej wspomnianym pinocie, w szczepie Pinot Noir, jest taki charakterystyczny aromat dla niektórych Burgundów takiego obejścia obory. Niektórym może się to źle kojarzyć, ale niektórzy lubią zapach wsi i właśnie tego typu aromatów też szukają w winach.
Ty jesteś fachowcem. Czy lubisz wiedzieć, na co powinieneś być przygotowany? Bo tutaj mamy wspomniane Merlot z serii IMMOwines, jeżyny, czerwona śliwka, jagoda, wino wytrawne czerwone wyprodukowane we Francji. Lubisz wiedzieć, co cię czeka?
Lubię wiedzieć, co mnie czeka, ale nie lubię zbyt długich, nudnych historii, które są czasem zamieszczane z tyłu etykiet. Stąd pomysł na te infografiki. I chodziło nam głównie o to, żeby potencjalny klient, patrząc na tą butelkę, też automatycznie wiedział, czego od tego wina mniej więcej może oczekiwać. Te infografiki mają w tym pomóc. Krótko notatka o tych pierwotnych, ale i nie tylko aromatach, których w tym winie możemy znaleźć, właśnie znalazła się na kontretykiecie. Oczywiście każdy szczep, jak ktoś bardziej wejdzie w świat win i pozna te szczepy, to każdy z tych szczepów ma jakieś tam swoje charakterystyczne cechy i mniej więcej będzie wiedział, czego się spodziewać od Merlota, od białego Rieslinga.
Co jeszcze powinienem wiedzieć o degustacji? Na przykład ciekawi mnie, jaka tutaj powinna być porcja tego wina i pytanie, czy jeśli na przykład taka kolacja trwa dłużej, czy mogę spróbować kilku rodzajów win, czy to raczej byłoby niewskazane?
Oczywiście jeśli chodzi o całą kolację, to na aperitif warto spróbować chociażby któregoś z tych przedstawionych win. Doskonale nada się Sauvignon Blanc, doskonale będzie pasował Riesling. Tu akurat nie mamy win musujących, ale takie wino białe musujące również możemy, ewentualnie Prosecco, szampan, kawa. Możemy Wypić na początku w celu pobudzenia naszego apetytu. Kolejno możemy spróbować, w zależności od tego oczywiście, z czym będziemy, co będziemy jeść, możemy spróbować kolejno albo czerwonego, albo białego wina, a zakończyć to wszystko deserem z winem typowo słodkim. Więc jak najbardziej wypadałoby spróbować w ciągu kolacji kilku rodzajów, kilku odmian i po prostu bawić się winem.
Ale muszę pamiętać o kolejności, bo nie chciałbym na początku spróbować wina ciężkiego i iść w tą stronę odwrotną niż tej szkoła nakazuje.
Zgadza się. Degustację zaczynamy od win najczęściej musujących, później lekkie białe, bardziej aromatyczne, wytrawne, również białe. Może być to następnie między innymi jakieś beczkowe chardonnay, czyli wino już trochę lepiej zbudowane. Później przechodzimy do lekkich win czerwonych, jakim na pewno byłby ten Pinot Noir. Następnie cięższe wina czerwone, lepiej zbudowane, zazwyczaj w połączeniu z beczką i na samym końcu wina słodkie.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie w restauracji La Rosa przy Placu Kościeleckich w Bydgoszczy. W kolejnych filmach pokażemy Państwu, jak wyglądają, przede wszystkim smakują wina z serii IMMOwines. 6 win, które powstały tutaj dzięki Sebastianowi w ramach współpracy z grupą Focus Hotels.
Dziękuję.